Siema, zaczynajmy, jesteśmy już w Lost Lake. Następny film, troszeczkę to przyspieszyłem, bo to nie... No to bez sensu tak sobie jeździć z punktu do punktu, byśmy musieli przejechać jakieś sześć tysięcy kilometrów, żeby dostać się do, do Lost Lake, a mamy kolejną misję fabularną, a nie będziemy tutaj czekać na jakieś takie, nie wiadomo jakie rzeczy. Co ten motor, kurczę, hamulce mi chyba puściły, trzeba będzie wymienić klocuszki, hehehe. Okej, co tutaj, o co chodzi? Czemu mam tutaj znacznik? Obóz żelaznego Majka.
Pracowałam kiedyś w Towarzystwie Ochrony Zwierząt.
To jest. Przecież ja tu miałem misję. A jest tu misja. Dobrze, przeżycie to nie życie.
Mieliśmy małe biuro i schronisko dla psów niedaleko Sisters.
Chodźmy do Boozera.
Było tam może ze sto psów, głównie bezdomnych.
Ja, czemu mi to pokazuje gdzieś tam, że mam iść? Nie.
Kilka z nich miało właścicieli.
Ja gdzieś tam muszę iść. Nie, on tutaj jest, Boozer.
Jeden z chłopaków przyprowadził do pokoju.
No. Ale oszustwo. Drzwi otwarte, ja tam wpadam, jak do siebie.
Adi?
Hej, Deacon, mogę jakoś pomóc?
Chodzi o Boozera.
Chyba możesz.
Co z nim?
Nie, no wiesz...
Chyba wszystko dobrze jest już.
Nic. Nie jest chora, nic, po prostu...
Przecież mówiłam, że będzie musiał coś zmienić.
E, świruję.
Masz tu może jakieś leki? Jakieś antydepresanty, coś w ten deseń?
Nie. Wybacz.
O, to jest chyba najbardziej potrzebny lek w tej sytuacji.
Okej.
Chwila. Słyszałam, co się działo. Że rzucił się na tych gości, którzy mordowali psy.
Tak, i prawie nas przy tym wykończył.
No to może w tym problem.
Oj, tam nie dramatyzuj.
Że prawie nas przy tym wykończył?
<laughs>
Dick, co takiego William kocha na tyle, żeby rzucać na szale własne życie? Tu nie chodzi o jego chore ciało, tylko raczej o jego chorą duszę.
Że nie może sobie na motorku pojeździć, czy jak?
Dzięki, Adi.
Normalnie pójdziemy do tej, do Riki. Riki nam ogarnie protezę, normalnie mechaniczną łapę, wmontuje ją Boozerowi, co to za problem, przecież wszystko działa. A co z tym generatorem? My go zrobiliśmy w końcu?
Mój pierwszy.
Ja już nie.
Byłam w pracy.
Hej, poczekaj!
Daj spokój, dziewczyno. Co teraz? Co? Znowu nie mam żadnej misji. Dobra. Idziemy do Riki.
Pojawiły się ostrzeżenia.
Gdzie jest Riki? Nie, o, jeszcze te bronie. Tu są bronie.
Heidi!
Y, siemanko, siemaneczko, siemaneczko,
Jednego rana. Jak się miewasz?
Le, dobrze dzisiaj wygląda.
zaopatrzenie. Tak, y, uzupełnij. Poproszę amunicję całą. Pełen komplet, tak jest, tak jest.
Mm, tak, dobrze. <laughs> No.
Czyściutko. Mm, tak, tłumik.
Tak, całkiem nieźle. To powinno zadziałać.
Tłumik. Yy, tłumiczek. W ogóle mam te granaty.
Okej.
Skoczyła na tego kolesia.
A, miotana broń wybuchająca, ekwipunek pełny.
Okej.
Dobrze, to, nie to.
Ci
Mm, a, Q. Q, dobra, przyłącz, tutaj pyk, przyłącz, tutaj pyk, e, odłącz. Kurczę, czy ja kupiłem właśnie? Ech, nieistotne już. Tworzenie mołotów, pełny ekwipunek, tak jest! Idziemy do Riki, Riki ma dla nas zlecenie, musimy kogoś dojechać.
Ricky. No, ciągle przy tym motorze siedzi.
Tu Dog wrócił.
Naprawdę nie ma nic lepszego do roboty? Two dog, dwa psy.
Gdzie? Gdzie on do cholery jest?
Prysnął, jak mnie zobaczył. Jeremy go śledził. I wiem, próbowałam go zatrzymać.
Jezu, Ricky, gdzie?
Jeremy szedł za nim aż do starego tartaku. Powiedział, że Two Dog zaszył się w porzuconym obozie Nero.
Dobra, zajmę się nim.
Chciałabym, żebyś przyniósł jego nóż.
Serio? Chcesz dowodu? Jezu. Dobra, jasne, super, jak chcesz.
No dobra.
Nie pozwól mu uciec, Dick. Kto wie, ile trupów jest tam zakopane.
Dobra, dam radę.
Eee... No, my tego typa chyba też nie lubimy, dlatego Deacon się tak zdziwił, że e, serio chcesz dowodów? Przecież ja tego typa wykończę dla samej czystej przyjemności, więc nie musisz się o nic martwić, ale w sumie i tak chcecie dowody, żeby nie było jakieś... Blair!
Hej, poczekaj!
Blair.
Przestań zarywać do mnie tutaj. To u ciebie słychać, powiedział z trzydziestu metrów, oddalając się w stronę wschodzącego słońca. Okej, no na wschód w sumie jedziemy. O nie, nie w tą stronę. W drugą. Czemu mi tam ciągle zaznacza? O co chodzi? Chodzi, coś się popsuło znowu. Jedź z Ricky, aby naprawić zepsuty transformator. No to, to, to ja bym chciał zrobić, tylko że ona mi tutaj teraz właśnie wcisnęła jakieś zlecenie na morderstwo. Kto to tam się strzela? Ej, czy to jest ten krzykacz znowu? E, czy ktoś tu jest obok mnie? Nie. To ja chcę im pomóc? Eee, olać ich. Oni sobie poradzą. Jednego żeśmy zlikwidowali, więc jednego mają mniej na głowie. Jedziemy dojechać tu doga podwójnego psa, czy dwa psy, czy, czy może te dwa psy to są bracia bliźniacy, którzy atakują wszystkich dookoła, a może te dwa psy to są dwaj policjanci, którzy założyli sojusz i teraz wszystkich dojeżdżają.
Pacjentów usłyszał naszą rozmowę. Chyba wie, gdzie znajdziesz zdrowego psa.
Zamieniam się w słuch.
Boozer chce psa?
Na południe od Sherman's Camp jest taki mały ośrodek. O, kilka domów w lesie. Kojarzysz może?
Nie.
Serio? Mam kupić, mam ogarnąć Boozerowi psa?
Okej, to przy autostradzie do starego tartaku jedzie się tą samą drogą i... Ricky wspominała, że była tam z tobą, gdy oglądaliście hordę. No wiesz, kiedy zniknęliście na cały dzień przy tamie.
A co ty myślisz, że my tam robiliśmy? Że co?
A tak, tak, już wiem, kojarzę miejscówkę.
My byliśmy grzeczni, my się zachowaliśmy się dobrze. Będziemy teraz do tartaku, od razu pójdziemy sobie do Sherman's Camp i sobie kupimy. Patrzcie, tam już stoi typ. Nie, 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 to jednak tylko jakaś... Coś tam, jakiś ten... Jakaś dziwna rzecz, ale zajebista miejscówka. Dlaczego ja tu wcześniej nie byłem? Ale pada.
Jestem w tartaku. Trop.
Tropię go.
Uważaj, Deacon.
Gdzie on jest?
Pamiętaj, tam jest...
Tutaj znaleźliśmy. Co tam jest?
Kurewsko wielka horda? No, pamiętam przecież.
Faktycznie, no tak.
Bez odbioru. Dobra, tu Dog, gdzie się ukrywasz?
Two dog. Double dog. Tutaj już jakiś trup leży, co? Tak jest. Świrus! Technologia I P C A. Chwila, ale tu przecież mogę coś zobaczyć, nie? Nie mogę? Tu nic zobaczyć?
Teren Niro. Może coś ciekawego będzie w mobilnej jednostce medycznej.
O! No to ogarniemy sobie tą mobilną jednostkę medyczną. Wbijamy przez górę. Serio, Deacon, nie wskoczysz tam? Boże, Boże, Boże. Jak ja mam tutaj wejść? Tu jest chyba. Nie no, Deacon nie potrafi skakać przez siatki, ale ta siatka jest taka na belce w sumie. Okej, to nie wygląda totalnie zachęcająco. Uuu! Co to za ziom? Czemu ten ziom nosi przy sobie złom? Czy to jest też takie, że ja to muszę w mordę? Okej, okej. Ogarniemy, ogarniemy. Uuu, piła. Ja te piły zbieram, raczej nie będę nigdy tworzył tych, e, jak one się nazywają. O! No! Kija baseballowego z... No takiej siekiery w sumie prowizorycznej. To jest to, ale te głośniki jeszcze muszę zlikwidować po drodze, a żeby te, silni-, te, te głośniki zlikwidować, to też troszkę to zajmie. Ale możemy spróbować. No i Deacon ostatecznie nie mówi, czy już zlikwidował wszystkie głośniki, czy nie zlikwidował wszystkich głośników. Jeden. Tutaj raczej ich nie będzie jakoś dużo. A przynajmniej nie powinny być jakoś mocno rozrzucone po, po całym obiekcie. Ja w ogóle zapomniałem, że ja tego typa mam tutaj dojechać. Tam jest głośnik, czy ja go ściągnąłem właśnie? E, lornetka. Ściągnąłem. Dobra, pewnie szybsze by to było, gdybym po prostu tam podszedł. Ale teraz to już. To się będę tutaj rozwodził nad tym. Tam jest generator, czyli jeszcze musi być to jakiś punkt taki kontrolny w stylu... Właśnie takie budki, gdzie tu i chyba jeszcze gdzieś tam powinien być jakiś głośnik. Myślę. Gdzieś jest ta horda. Chyba lepiej było przyjechać tu w nocy. Gdzie jest ta horda? No tam chyba w tym tartaku siedzi.
A, no, słychać ją nawet. Tam gdzieś? W sumie niby tu jest, ale jej tu nie ma. Jeszcze tam się przejdę, bo tam jest duża szansa, że jeszcze będzie jakiś głośnik, który mi ściągnie na głowę całą, całą hordę. No i tu idzie jakiś kabelek. I tu nie ma jakiegoś takiego dzikiego głośnika na tym drzewie. Widzicie, coś tam jest. Wiedziałem. To co ja wiedziałem? Tak jest. Głośnik wyeliminowany. Zabójstwo. Potwierdzone. Dobra. Ty następny pociąg. Tu wszędzie te pociągi leżą. To w sumie jest taka lipa z tym pociągiem. Eee, jeszcze teraz potrzebuję e, tego. Kanistra. Gdzie jest kanister? Gdzie jest kanister? Gdzie jest kanister? A nie mogę z tej beczki po prostu zabrać tego paliwa i tam wlać? Tu jest kanister. Patrzcie, jak go schowali, no. Chwilę. To ktoś biega, czy tak kapie? E, skakać nie mogę. Czekajcie, ale to jest... Generator jest po drugiej stronie? Jest tam, nie? Mam to tam wrzucić? Muszę przejść raczej jakoś tędy. Tu, tu. Ja przez to przejdę z kanistrem? Tak jest! No i się obawiałem, że będę musiał go wyrzucić, żeby przeskoczyć przez taki, przez taki murek. Na pewno, żeby wejść na górę, musiałbym go wyrzucić. Głośniczek na pakę. Na pacę. Ale może bezpiecznik jest przynajmniej.
No to ja.
Kurczę. Ale to wygląda, jakby bezpiecznika też nie było, bo to chyba się wcześniej na żółto świeciło, nie?
Ha, dobra.
O, a może nie? Może rzućmy tym gdzieś. A jak mam snajperkę, to od razu zaczynam celować. Okej. Zobaczmy. Czy wszystkie głośniki?
A, no i są zielone światła. Cholera, to mi ich wszystkich ściągnie na głowę.
O ja pierdolę. No, otwieraj to.
No dobra. Zobacz.
Nieważne. Chyba jesteśmy pozamiatani na ten moment. Ciekawe, jak stąd wyjdziemy teraz.
Iniektor Niro.
Jest! Kondycja. Ale tylko nie zaczną wchodzić, nie? One jakby chyba nie mają takiej siły, że one sobie biorą, otwierają drzwi i wchodzą.
Sterydy. To są sterydy?
To wiecie co? Aktualnie jedyną dobrą opcją jest kurwa zostanie tutaj. A się nawet nie prześpię? Dam radę się tu przespać? No. Chyba jestem trup.
Okej. Tutaj jest słabo. O ja pierdolę. O ja pierdolę. Dobrze. Przeskakuj, Deacon. O ja jebie. Teraz tu. I lecimy. Spadamy stąd. E, kondycja była dobrą opcją. Ale czy ja dam radę w ogóle coś tu zrobić? Oj, oj, oj. E, biegiem. Biegiem, Deacon. No mam przejebane teraz. Deacon. Biegnij. Przez wodę. Chciałbym się obrócić. Przez wodę. Czy one biegną przez wodę? Chyba nie. Dobra, wyciągnij to. Ej, czy ja właśnie uciekłem przed hordą? Nie wierzę, że to jest możliwe. Ale wiem, że tam ma misję do wykonania. A tam teraz jest głośnik, który wali bez przerwy. E, wiecie co? Tak, e, ogarnąłem sobie iniektor. E, serce mi wali jak szalone. Zapomniałem o jakimś cholernym głośniku. I tam biega cała horda teraz świrusów. Jak ja mam się tam dostać? Do tego, że mam tam zlecenie, chyba że to zlecenie ogarnę. Jako oleje w sensie. Mm. Kij z kolcami, który mi za wiele nie pomoże. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak. Mamy zapisane w razie czego. Ale się tam spróbuję jakoś bliżej dostać. Tam widzicie, to jest ta horda cała, biega sobie. Ale ja tak naprawdę ją ściągnąłem tam do jednego punktu. Wiecie co, czy to jest ten moment, w którym ja bym mógł taką hordę ogarnąć? To jest strasznie mi klatki uciekają, no ale to jest wiadomo, przez tą hordę, nie? A ja potrzebuję się dostać sto pięćdziesiąt metrów tam do przodu. One tam biegają wokół tego głośnika, co prawda. Tutaj też chyba zostawiłem gdzieś po drodze jakichś świrusów. Boże, ale śnieg! Do tego horda świrusów biegająca gdzieś tam dookoła. Dobra.
Tu raczej jestem bezpieczny.
Tak, to
Raczej jestem bezpieczny. Dobra, idziemy stąd. <clears throat> Ten głośnik chyba prędzej czy później przestanie działać. Tak naprawdę nie mam już nawet czego tam szukać, po prostu te świrusy <laughs> hehe, już sobie nie pośpią. A ja muszę odnaleźć tego gościa. Gdzie ja odnajdę tego gościa? Gdzie jest ten typ? Gdzie jest ten typ? Chodź gdzieś tu? Czy może nie bardzo? Ja myślę, że on gdzieś tutaj w głębi będzie się raczej czaił. W tartaku? Jest strasznie duży obszar do przeszukania. Co to jest? Ej, ja tutaj coś mogę zamknąć w ogóle. Tutaj coś jest. Ejejej. No dobra. Tak, skoro już tu jesteście, to ktoś tu się spóźnił na obiadek. To byście nie słyszeli syren? Jeszcze mnie dojadą. Dobrze. Oj, muszę to naprawić. No. Deacon. Dobra. Uleczymy się. O, prawie całe żyćko. Musimy tutaj znaleźć. Kurczę, gdzie jest ten gościu? Jak ja mam go odnaleźć? Ja się boję, że te świrusy teraz są w takim punkcie. Wiecie co? Zróbmy to tak. Ja sobie obadam ten teren, jak on wygląda. Tu jest jakaś beczka, którą mógłbym wysadzić. W dole. Wiecie co? A gdzie jest ten głośnik? Czy ja dam radę ten głośnik po prostu zestrzelić? Żeby te świrusy sobie stamtąd poszły? Myślę, że jest to jakaś opcja. Aha, tędy nie wejdę. Dobra. Gdzie jest ten głośnik? Jakim cudem go tak naprawdę ominąłem? Dobra, na górę. Widzicie gdzieś ten głośnik? Jest gdzieś tam. Na pociąg wejdziemy. Czy ja dam radę tutaj wejść? Nie, ale tutaj chyba nie. Nie. Kurczę, zastanawiam się, żeby z tą hordą zacząć walczyć, ale wiem, jak to się skończy, nie? Ja będę chciał z nimi walczyć, a oni po prostu przyjdą i mnie zjedzą. To się zawsze tak kończy. No niestety chyba muszę znaleźć jakąś górkę, wejść na tą górkę i z tej górki próbować ustrzelić ten głośnik. Bo inaczej to, to będzie wielka lipa. O chuj. To one się tu w sumie mega rozpierzchły, nie? Zdychaj. Raczej nadajników G P S nie mają podłączonych do siebie. Ty tam jest, nie gadaj, że on jest na samym środku.
Ach, dobra, to już wszystkie.
A, czyli jednak gada. Okej, my jesteśmy w takim niezłym punkcie. Tam jest cała ta horda, czy wy to widzicie? I to coś mnie zaczęło gonić. Ja nie wiem w ogóle, jakim cudem ja uciekłem przed tą hordą. Że oni mnie nie dojechali. Myślę, że ten granat dużo pomógł, który sobie rzuciłem pod nogi. A jak pamiętacie, ostatnio jakaś taka mini horda na mnie wyskoczyła, no to to nie był dobry widok. No i co, ja teraz tu będę stał, tak? Będę stał i czekał. Zresztą one są strasznie rozpierzchnięte i nie jestem w stanie ich za bardzo wyeliminować. Też myślę, że teraz aktualnie mój stan amunicji nie jest wystarczający na to, żeby z nim walczyć. A tutaj jest ten granat odłamkowy. Błyskowo-hukowy, no przepraszam bardzo. To jest jeszcze świrus, on sobie takim spacerkiem raczej idzie. Tamto już tak bardziej mocniej tak, o. Idą sobie, kurde, ej, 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 ale ich tu jest sporo. No. Ja to chyba jednak poczekam, aż one sobie przejdą wszystkie. Możemy tak naprawdę popatrzeć sobie, jak to tam wygląda, jak sytuacja, jak ta sytuacja działa. No, o tej hordzie właśnie mówiła Ricky, jeżeli ktoś nie wie, jeżeli ktoś nie widział poprzednich filmów. Ha, wiem, że wielu z was nie widziało. I wiem, że wielu z was też nie dotrwało do tego momentu. Ciekawe, czy ja w ogóle powiedziałem na samym początku, żebyście zostawili komentarz, lajka i subskrypcję. Bo o tym pewnie zapomniałem jak zwykle. Ta horda gdzieś tam zasuwa. Moja taka wycieczka, to jakaś pielgrzymka tutaj cisnęła sobie. Niespokojnie. To są te świrusy, ja nie wiem, do którego one punktu idą, do którego domku. Ale kusi mnie, żeby ich zaatakować, a ja wiem, że taki atak może się skończyć yy, mega niefajnie. Też tam mnie zobaczył, chyba nie. Kurwa, ale tu jest ich więcej niż myślałem. Myślałem, że tu się jakiś wdrapuje. Ej, tu jeszcze jakiś został? Nie, dobra. Sytuacja mniej więcej opanowana, głośnik zestrzelony, musiałem na to zużyć cały nabój jednego, jeden snajperski. Teraz wróćmy i w końcu dokończmy to zlecenie, bo to chyba tylko ten odcinek będzie na tym zleceniu polegał i na ucieczce przed hordą. Także soreczka. To jest jeszcze świrus jakiś pozostał, widzicie? Zostawili. Gościu pewnie został, żeby się wysikać. Eliminacja. Tutaj kurczę, ale ta woda pięknie brzmi. Jest tam, widzicie, zwłok. Co to jest? Ten świrus śpie... Wy to słyszycie?
Ten świrus śpiewał normalnie, rozumiecie to? To jest co najmniej dziwne. Jakoś się dostanę? Tędy? Co ty gadasz, że tak było można? Tutaj jest ten gościu. I akurat tego mogę zbadać.
No dawaj, ty sukinsynu.
O! Mamy trop. Bandaże? Biorę. Idziemy. O, tu jest jakiś kolejny ślad. Typ chodzi i zabija świrusów na potęgę.
Tam jest.
Nie krzycz! Deacon, pojebało cię? Gdzie tego typ? Gdzie tego typa wcięło? Gdzie on uciekł? Ej, no o co kaman? Przecież... Co jest? Ej, tego typa w ogóle wcięło tu, nie? Kurwa. Tępny. O kurwa, noc się jeszcze zrobiła. Serio? Ej, ale tego typa normalnie wcięło. Jak ja mam teraz go dojechać? Zabij tu doga. Jak ja mam go zabić, jak go po prostu tu już nie ma? Trzeba uważać. Tam jest ta horda. A się robi noc. Czy one mają więcej punktów takich zbiornych? Tutaj coraz głośniej słyszę te dźwięki. I się coraz bardziej cykam, hehe. Na górę. Gdzie one są? O ja! Tak jest, kurwa, z kolanka w blachę. Geniuszu. Tylko tu jest jeden świrus. Tam jest. Ej, ale tamtego gościa ewidentnie wcięło. Ja go nie jestem w stanie już znaleźć.
Dobra, tu jest jakiś gościu. Chodź tu, kurwa. Nie mam bladego pojęcia. Typ był, zeskoczył i po prostu zniknął. Czy to jest ta następna śpiewaczka? Ja wam powiem, że one w sumie śmieszne są. Bo ona normalnie sobie brała i nuciła i taką normalnie faktycznie ludzką nutę, nie? Dobra, nie mam pytań. Gościa wcięło, ja nie wiem nawet jak go odnaleźć. Żadnych tropów nie pozostawił. Zabij Two Doga. Chyba przegapiłem ten moment, w którym mogłem do niego oddać strzał. Wracamy do motocyklu. Jedziemy, jedziemy stąd. No niestety... <laughs> Chwila. Ty, tu jest ta, ta farma. No to jedziemy na tą farmę. Bo ten Two Dog to ja nie wiem jak tego typa. Boż. Chodź tu. Normalnie, wariacie. Ty, ale będę przez tą tą jechał? Nie, dobrze. To, to mnie, to mnie zachwyca, że nie muszę przejeżdżać przez ten stary tartak. No jak ja nie mam tędy przejechać? Może ktoś mi wyjaśni? Z łaski swojej? To mnie poprowadziło. G P S chciał mnie wykończyć. Tędy mogę pojechać jakoś, tu, tutaj. Jakaś trasa poboczna i to tak mega poboczna. Tamtego gościa wcięło. No może go tam znajdę nawet dalej. E, tam gdzie mamy odnaleźć tego pieska od Deacona. Tego tu doga ewidentnie wcięło gdzieś. Nie wiem, nie będę za nim chodził, nie będę go szukał. Nie chce mi się tego robić. Tym bardziej, że ostatnio zauważyłem... Kurde, myślałem, że to niedźwiedź. Dobrze. Paliwo mi się kończy też. Eee. Sprawdź ostatnią lokal... znaną lokalizację. A? Co to jest? To jest trup? Nie. Znajdź zdrowego psa. Okej. Zaraz znajdziemy pewnie jakieś odchody. Musimy znaleźć. To są jakieś odchody.
O proszę, obóz skłoterów. To pewnie oni organizowali napady w okolicy, tak? Na pewno oni.
Tu jest buda. A w budzie może być e, piesek.
Zwierzak musi gdzieś tu być.
Na pewno jest. Latarka. Może raz się przyda. No cóż mam wam powiedzieć, no w tym odcinku w sumie lipa się stała, bo się nic nie stało.
Chodź, piesku. Gdzie jesteś?
To jest? Coś jest w krzaku. Jakieś liście.
Jest jakaś kanapa, na której mógłbym sobie usiąść? Chyba nie.
Gdzie bym mieszkał, gdybym był psem?
W budzie, ziom. W budzie. Dobra, tu mam jakieś miejsce i sobie odczytamy w następnym filmie. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach. Do zobaczenia. Siema.